Siemanko, witam z strony Golemus i w dzisiejszym odcinku e, przejrzymy sobie trochę ten zamek Herobrine'a. Ostatni odcinek skończył się tak, że e, zobaczyliśmy ten tajemny pokój prezydenta e, i odkryliśmy te akta, które chyba hasło to było co takie czy dwa zero pięć dwa zero dwa trzy. Tak. No słuchajcie, okej, są słuchajcie, wszystkie tutaj akty i te zdjęcia. Więc no dobra. E, wychodzimy z tego pokoju dzisiaj. Nie było chyba, nie było ważnej żadnej informacji, chyba też tutaj nikogo nie było. E, więc słuchajcie, wychodzimy stąd, ale dzisiaj rozejrzymy się trochę po zamku i zobaczymy, czy w tym zamku coś się jeszcze kryje. I dobra, wychodzimy. Także zostawcie, słuchajcie, łapkę w górę i subskrypcję, bo teraz filmy będą się pojawiać z dolinki i próbujemy odkryć właśnie ten sekret, co tutaj jest. Dobra. Rozejrzeliśmy trochę tam i tam zauważyłam, jakieś okienko tam jest i dzisiaj chcemy też wejść do tego portalu. To jest portal, e, więc tam wejdziemy. Ten portal jest z czasów jeszcze, kiedy tutaj e, prezydent i prezes chcieli pokonać Herobrine'a, więc sobie nie ma żadnych drzwi. A dobra, jest drabinka. Chodzimy z drabinki, słuchajcie. Ogólnie nie wiem, co tutaj, nie wiem, czego mogę się spodziewać tutaj trochę, ale na pewno będzie tutaj strasznie. Okej, jest jakaś skrzynka i są zdjęcia. Jest na tych zdjęciach? Są dwa obrazy. A patrzcie, jak widzicie, pod tymi obrazami coś jest chyba. Jest taka dziura. Okej, musimy zobaczyć te obrazy. Tutaj ten tego domku i środek tego domku, dobra. Otwieram tą skrzynkę. Dobra, jest książka, jakiś papier. Okej. Jest na kartce napisane dwa zero dwa zero, więc weźmy tę karteczkę i weźmy sobie książkę i przeczytajmy ją. Herobrine nie zrobił dużo szkód na dolince, ponieważ nie przesiadywał tam często. Bardzo dużo czasu spędzał w swoim tajemnym biurze w zamku. Okej, czyli w tym zamku jest jakieś jego tajemne biuro. Herobrine został pokonany przysłowiem oszukać przeznaczenie. Zgodnie ze starą książką, która została znaleziona przez prezydenta w starej jaskini, która była kiedyś kopalnią, w czasach niewolnika Kaja. Okej, chyba ja wam mówiłem coś o niewolniku Kaju w tamtym odcinku, ale tak szybko skrócę, to jest jeden z pierwszych osób tutaj w dolince. Też chyba się zmagał z Herobrine'em i potomkiem Kaja jest yy, nasz prezydent. W tej książce był zapis, który opowiadał o tym, że gdy zginie potomek Kaja, to razem z nim zginą wszystkie złe osoby. Dlatego prezydent był więziony przez Herobrine'a, żeby nikt go nie odnalazł. Kiedy prezydent oszukał swoją śmierć, to zniknął Herobrine. Zgodnie z legendą Herobrine powróci, jeśli ktoś naruszy jego strefę komfortu. Herobrine nadal jest na tym świecie, tylko uwięziony w świecie duchów. Jest legendy nadal są na dolince, gdzie prezydent ją ukrył. Okej, z tego co się dowiedziałem, to Herobrine powrócił, bo ja naprawdę naruszyłem jego strefę komfortu przychodząc do tego zamku. Ale... Okej, jest legenda są na dolince, więc w tym odcinku wracamy na dolinkę i musimy znaleźć te wpisy. Dobra, ja tą książkę zabieram ze sobą na wszystkie dowody. Okej, Słuchajcie, nie wiem, gdzie najpierw iść. Czy iść do tego portalu, czy pójść do tych zdjęć najpierw? Chyba najpierw pójdziemy do, do tych zdjęć. Okay, dobra, to jeszcze raz się przyjrzymy. To jest taki dom i taki dobra, pamiętam zdjęcie. Najpierw pójdziemy do tego, który będzie najbliżej. Dobra. Okej, to jest to zdjęcie i to jest to zdjęcie. I faktycznie tutaj coś jest. Dobra, wchodzimy. Trzy, dwa, jeden. Okej, jest tutaj coś. Brawo. O kurde. Biuro Herobrine'a. I to jest to biuro z tej książki. Dobra. E, ile złoto tu jest w ogóle? Jakieś sieci rybackie, kalendarz, jakiś rysunek Herobrine'a. O, brzydko rysował. Okej, o, tablicach. Lepiej nie niszczymy nic. I jest jakieś zdjęcie Herobrine'a. I jest laptopik. No świetny laptopik. Ten zamek tutaj powstał chyba w ogóle przed Dalinką, a ten laptopik to jest jakąś skrzyneczkę na kod, ale ja chyba kod mam dwa zero dwa zero. Zobaczcie, że to jest ten kod dwa zero dwa zero. Okej, i w tej skrzynce jest kolejny kod cztery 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 trzy. No i chyba w tym biurze już nic nie ma, to są jakieś listy. Dobra, na laptopie też nic nie ma. Dobra, wychodzimy z tego biura. Dobra, wychodzimy z tego biura już. Ale lepiej tu nie przesiadywać, bo co jeśli jeszcze bardziej do naszego strefy komfortu. To jest kolejne zdjęcie, wchodzimy tutaj. Okej, to jest klapa. I na klapie jest zejście. A ja boję się w ogóle chodzić po tym statku. Kod to jest cztery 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 trzy. cztery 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 trzy. Działa, dobra. Ja się w ogóle mega boję chodzić po tym statku, e, statku, e, po tym zamku, bo nie wiem co to, nie wiem co tam, co może się tutaj znaleźć i co tutaj może kryć. Okej. To jest więzienie. Okej. Dobra, wchodzimy do, wchodzimy do tej klaty, może tu będą jakieś informacje. Ja to są tylko łóżka, kibelek i... No, wiecie, więzienie niby jest w warunku. Ciekawe, jak tutaj był więziony. Dobra, zauważyłem pierwszą różnicę, słuchajcie, tutaj jest zabity dechami, a tutaj nie ma tych desek. Ale wchodzimy tutaj. Okej, tutaj jest inaczej w ogóle ułożone, to są dwa łóżka, ale nie ma tych beczek. Beczka jest jedna tutaj. Nie wiem, czy też to może świadczyć, ale tutaj nic nie ma. Okej, teraz tutaj. To jest jedno łóżko. Wiecie, te cele się różnią. Tutaj nic nie ma też. Jest to. Ona jest już otwarta. Okej, czy też może o czymś świadczyć? Ile krwi. To jest krew, to, to jest coś dziwnego. Help us. Słuchajcie, tu jest dziura. Chodzimy tam, dobra. To zejdźmy tutaj. Kurde, naprawdę. No.
Mamy tu pisane to więzienie. Okej, tu jest dziura i tutaj ktoś na pewno planował uciec z tego więzienia. Ale widać, że mi się chyba nie udało, bo tam jest jakaś dziura. Okej, pająki. To jest jakaś tabliczka. Tabliczka? Czarny P L dwunasty luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Nie. Słuchajcie, czyli to oznacza, że czarny dwunasty luty, my jedenastego lutego nagrywaliśmy ostatni film z wakacji. dwunastego lutego byliśmy już w domu. I kiedy ja odpoczywałem, to czarny został porwany i zabrany do tego więzienia. Ale przez kogo? Że czarny nie żyje. Postawcie znicz w komentarzu. Już nigdy chyba nie zobaczymy w, na filmach, ale w to nie wierzę. Nie, trzeba na pewno wrócić na dolinkę i przenieść ten grób i postawić go obok prezydenta, bo czarny był głową dolinki, tak samo jak ja, to był mój najlepszy przyjaciel. I znowu mówię, że Dripuś nie mógł go poznać. Mówię, że Dripuś też nie. Nie, słuchajcie, nie mogę skończyć, ja wracam. Słuchajcie, właśnie odkryłem, że mój najlepszy przyjaciel nie żyje. Ja ewakuuję się stąd, ja wracam do dolinka. Jeszcze idziemy do tego portalu. Słuchajcie, no jeszcze raz postawcie znicz w komentarzu dla czarnego. Nie zobaczycie go już nigdy na filmach. To jest bardzo przykre. Kurde, G W K cztery. Ja bo ja nie wyjdę. Ja nie wierzę. Ja się muszę trochę zniszczyć. No postaw to. Nie mogę bloku postawić, słuchajcie. No dobra, dobra. Kurde. Boże. Ale żeby zrąbał, dobra. Muszę to szybko zrobić. cztery, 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 trzy. Dobra, udało mi się. Okej, to idziemy jeszcze raz do... E, tego. Idziemy teraz do portalu i jeszcze założyłem jedną rzecz w tym biurze, że tam był ten wielki obraz, ja chciałam tylko na razie mówić, ale jeszcze będziemy się przyjrzymy tego, temu e, obrazowi. W tym ogniu kiedyś zginął prezydent, znaczy nie zginął, ale oszukał śmierć. Ja słuchajcie, wiem, bo już oglądałem te zaginione filmy, bo znalazłem go w plikach i to było przerażające. Dobra, idziemy do portalu. Do portalu oni weszli po śmierci Herobrine'a, okej. Dobra, już pierwsze co widzę to jest... O. Okej, słuchajcie, to jest głowa Herobrine'a. I tam są schody, są drzwi. Ja wiedziałam, że po prostu ktoś wejdzie w tę głowę Herobrine'a. Okej. Głowa Herobrine'a powstała czterysta dwadzieścia trzy. Czyli powstała, kiedy prezydent się zmagał z Herobrine'em, czyli w sumie powstała... Jest najstarsza budowla jeszcze przed osadą Dolinki, dobra. I tutaj krew prowadzi.
O? Golemuś obserwuje cię? Słuchajcie, to jestem ja. To jestem ja. To jest z tego filmu. Ja patrzę na tą kamerę. Będzie ktoś mnie obserwował na kamerach. Nie, ja, ja stąd idę. Ja muszę wracać do dolinki. Idziemy jeszcze raz do tego biura i wracamy do dolinki. Słuchajcie, ja nie chcę tutaj być ani chwili dłużej. To znaczy, że Herobrine powrócił? Ja nie jestem potomkiem Kaja, ja... Ja nie pokonam go. Jeszcze sam. Nie mam nikogo. A prezydent nie wiem, gdzie jest. Nie chcę mi chyba nic powiedzieć. Ja z nim w ogóle kontaktu. Jeszcze znalazłem jego biuro w tym zamku, czyli on może współpracować z Herobrine'em. Po prostu super. Okej, słuchajcie. Ten obraz, on jest za duży, na pewno coś się z nim kryje. Wracaj do dolinki, Golemuś. Jest miejsce dla ciebie. Słuchajcie, mój dom. Mój dom cały zniszczony. Nie, nie, ja nie chcę tu być. Ja wracam do dolinki. Słuchajcie, dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami e, i widzimy się w jutrzejszym filmie, gdzie będę wracał na dolinkę, więc do zobaczenia.